Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony RadzioBajk. Dzisiaj miałem w sumie nic nie nagrywać, no ale chyba coś wpadnie, bo będę testował nowy uchwyt na klatę, na szyję. Taki, wiecie, pałąk. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Muszę sprawdzić, czy mikrofon jest włączony i uważać na wielkiego psa, bo może zjeść. Będę wszystko nagrywał dzisiaj do góry nogami i jestem ciekawy, czy będę to umiał później obrócić w edycji wideo. Nie wiem, nie robiłem tego jeszcze. Taka opcja powinna być. A ten tyfus się chyba wyłączył za pierwszym razem, jak się z wami witałem. Uchwyt to jest coś takiego, jak widzicie. On ma tutaj paski takie specjalnie, aby po prostu ten uchwyt nie dyndał jak szalony na klacie. No, jedyny minus, który już założyłem po pierwszej przejażdżce, to jest to, że ten pałąk jest cały niewyjmowany, no nie? Czyli jak chcecie cokolwiek zrobić, no to to jest po prostu, to się całość obraca w ten sposób. Jak chcecie kierunek jakiś zmienić, nie wiem, kamerę przestawić w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób, no to właśnie to jest opcja taka, że to możecie całość przestawić. Natomiast wypiąć tego się nie da. I to jest moim zdaniem pierwszy minus tego. Są uchwyty takie na klatę, które właśnie to posiadają, ale ten niestety tego nie posiada. No, co do wygody, no to powiedziałbym, że chyba jednak na razie wygodniejsza jest cały ten opaska na klatę. Także no, zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, jedziemy dalej. Ależ dzisiaj wieje strasznie. Dzisiaj mają być opady deszczu jak coś. Dlatego mówię, kurde, jadę wcześniej, tak aby wykorzystać jeszcze te parę chwil na rower, bo obiecałem sobie, że ten tydzień spędzę na rowerze. Jakieś tam traski sobie pojeżdżę. Takie krótkie, bo trzeba się rozjeździć, bo motor <laughs> robi swoje, nie?
Opuściłem rower, zasiadłem za sprzęt spalinowy. No i tak to później wszystko wygląda. Ale słuchajcie, po co ja w ogóle kupiłem ten uchwyt na szyję, skoro już mam ten pas piersiowy taki, no, tak to nazwę. No po to, że właśnie głównie na motor, bo z kolei szelki, szelki mi przeszkadzają na motorze. Wadzę kamerą o bak. Natomiast chciałem mieć tutaj coś wyżej. I jeszcze w sumie tego nie sprawdziłem nawet na motorze. Natomiast rowerem dzisiaj pierwszy raz jadę. Ja takie odczucia mam mieszane, powiem szczerze. Wolę jednak te szelki. Są dużo wygodniejsze, lepiej mi się wyjmuje kamerę, gdy chcę właśnie z tej perspektywy coś nagrać. A tutaj muszę kombinować. I gdzieś mnie to tam coś gdzieś uwiera. Także no fajna sprawa, bo mniejsze gabarytowo ten uchwyt na szyję. Jest pasek, który stabilizuje kamerę w miarę tam jak się dociągniemy. No i tyle no. No i minus, tak jak powiedziałem, to, że całości się nie da wypiąć. Tylko trzeba mieć przejściówki albo ten dla mnie uchwyt do kamery magnetyczny, który no mnie osobiście się wyciąga źle. Dobra, jedymy. Jestem ciekawy, jak będzie wyglądał pulpit z perspektywy tego uchwytu, bo nie wiem. Zobaczymy. Źle się ubrałem, tyle mogę powiedzieć. Było 19 stopni, jak w sumie wyjeżdżałem, ale takie kurde, powiem wam, no warunki dziwne. No ale nie wychodziłem na dwór. Moja wina, nie sprawdzałem, jak jest faktycznie <laughs> na zewnątrz. No i ubrałem bluzę z długim rękawem. I teraz mi gorąco. <laughs> Ale gdzieś siądę, wiaterek jest, zaraz podmucha i będzie sympatycznie. Gdzieś kawę sobie zrobię. Chyba wszystko wziąłem, tak mi się wydaje. Wypiję kawę i pewnie w ulubionym miejscu, na zielonej. No i tyle. W domu zmontuję jakiś krótki film z tego, znaczy długi. <laughs> I zobaczymy, co z tego wyniknie.
Jedyny. Ale mi gorąco. <laughs> Taka ciekawostka dla Was. Zastanawiacie się, dlaczego noszę zegarek na prawej ręce, a nie na lewej? No to jeśli nie wiecie, a planowalibyście sobie zrobić jakikolwiek tatuaż, tak jak ja mam na przykład tutaj, nie? W tym miejscu, gdzie stykają się czujniki zegarka, smartwatcha ze skórą, no to po prostu smartwatch i czujniki nie działają, tak żebyście wiedzieli. Bo jakież było moje zdziwienie, gdy zrobiłem tatuaż i akurat tutaj, tu w tym miejscu mam na przecięciu nadgarstka i tego tutaj zegarka czujnik, który powoduje, że zegarek się blokuje, nie odczytuje żadnych danych i praktycznie jest bezużyteczny, jeśli chodzi o sprawy właśnie takie pomiarowe. Apple Watch ma to do siebie, że niestety on się blokuje, a jeśli blokady wyłączycie, no to w sumie nic nie możecie zrobić. Także szkoda, że nie ma takiej opcji, gdzie można byłoby jakieś właśnie takie wprowadzić opcja dla ludzi z tatuażem na przykład, nie? No ciężko mi było się przyzwyczaić na początku do prawej strony, ale już teraz jest ok. Także miejcie to na uwadze, jak będziecie jakiś tatuaż robić, żeby sobie najlepiej zrobić miejsce, w którym nie macie tatuaża, właśnie w tym miejscu, gdzie czujniki stykają się ze skórą, gdyż te fale, które on tam wysyła, odbijają ten laser od skóry i od tego tuszu, który po prostu blokuje jakiekolwiek pomiary. Żebyście mieli na to wzgląd i zapamiętali moje ostrzeżenie. Tyle odnośnie tego, dlaczego noszę zegarek na prawym nadgarstku. Próbowałem właśnie się wypiąć z tego czegoś, jadąc po szutrze zwykłym, nie? To no ciężko, ciężko, kurde, kombinacja, puszczanie kierownicy, jazda bez trzymanki po nierównym terenie, no to nie za bardzo. Natomiast no jeszcze muszę pokombinować i tak bym musiał wziąć i niestety, ale trzymać to jedną ręką, drugą kamerę wypiąć. No i tak muszę puścić kierownicę, bo inaczej, tak jak powiedziałem, całość mi się tutaj Przesuwa i jest do regulacji. Ewentualnie musiałbym nagrywać w ten sposób, ale to już byłoby chyba, sądzę, dla mnie za wysoko i nie byłoby widać całkowicie tego, co chcę pokazać, czyli trochę kierownicy i pola. No, zaraz to przetestuję i pojadę w ten sposób. I tutaj będę musiał znowu pokombinować, bo będzie obraz znowu obrócony i tutaj w programie będę musiał znów coś pokombinować, żeby to wszystko poobracać. Wiem, że w Cyberlinku Power Director była taka możliwość, teraz edytuję w Final Cut Pro na Macu, więc nie bawiłem się tym. Na pewno gdzieś jest taka, musi być opcja. <laughs> Że teraz sprawdzę, jak się jedzie ustawiona kamera w ten sposób, nie skierowana na dół. No i teraz tak to wygląda. Praktycznie mam kamerę przy brodzie, no więc typowo właśnie pod motor, nie? Żeby była ta kamera jak najwyżej. O to mi chodziło. No bynajmniej będziecie wiedzieć, czy kupować takie coś, czy nie kupować. Moim zdaniem, jak nie chcecie pokazywać kierownicy, tylko to, co się dzieje przed wami, no to jest dobra opcja. Dobrą opcją to jest ten uchwyt na szyję, moim zdaniem, przypominam, moim zdaniem, podczas spaceru, zwiedzania czegokolwiek, no takie coś można sobie wziąć. Nie wiem, czy podczas biegu byłoby to dobre. Nie sprawdzam i nie będę sprawdzał. Więc kto to ma, może się też w komentarzu wypowiedzieć. I tyle. Dobra, taki krótki test. Ewentualnie mógłbym kamerę dać trochę na dół. Ustawienia kamery mam horizontal balancing, więc powinno to jakoś tam ten horyzont w miarę dobrze trzymać. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Trochę przekrzywiłem w dół kamerę. O, taki macie dzisiaj dziwny test. Ale tak jak powiedziałem, z przeznaczeniem dla mnie głównie na motor, że właśnie potrzebowałem ten uchwyt i kamerę jak najbliżej głowy. Tak jadę i tak sobie myślę, że gdyby ten uchwyt nie sprawdził mi się na rowerze, no sądzę, że mi się nie sprawdzi, No to wolę oczywiście szelki, ale jeśli ten uchwyt nie sprawdzi mi się na motorze, no to sądzę, że zrobię konkurs dla Was. Tak właśnie jadąc myślę sobie i oddam go w zamian za coś. <clears throat> Ale to omówimy szczegóły wstępne przy kawie, jak dojadę na zielono. Może być? Może być. Jeden mały warunek. O kurde, tego się nie spodziewałem na zielonej tutaj, że będzie asfalt kładziony. Chwilę wyjechałem, ale słyszałem, jak mi się to lepi od razu, więc szybki zjazd, żeby kurde nic tutaj oponką się nie stało. Więc no, remontują. No, taki nie za duży kawałek. Tą zieloną to żeście u mnie na kanale widzieli już kilkanaście razy, więc chyba nie ma sensu wam tego pokazywać po raz kolejny, nie? Ale zobaczcie, po weekendzie jaki burdel zostawiają ludzie. Większość przyjeżdża samochodami i jest problem, aby to sobie zabrać do domu z powrotem, nie? Najlepiej jak się rozsypuje, to a jeszcze gdzieś, a jak nie ma miejsca, to obok. I tak się ktoś z tym zajmie i tak, nie? No i tak to wszystko później wygląda. Zamiast cieszyć się przyrodą, no to cieszymy się bałaganem. No, niestety. Nasz naród nie potrafi sobie z tym jakoś poradzić i ogarnąć tematu. Wziąć worek jakiś na śmieci i zabrać ze sobą do domu. Cholera jasna. A jak to tak kurwa nie może wyglądać? Ludzie, do cholery jasnej, no co wy robicie? Co wy robicie? Szlag by to trafił. Jak tutaj? No sorry, ale no tak nie można robić, kurczę. Nie można. W takim pięknym miejscu burdel jak cholera. Mówi się trudno. Nic nie zrobię. Kawa.
Brakło mi gazu. Prawie się zagotowało. Prawie. <laughs> No, musimy sobie poradzić. Nic mi nie będzie przecież. No, najważniejsze, że jest kawa. Na jakieś 80 stopni na pewno miała woda, więc jest dobrze. Takie coś mamy w kamerze, ten uchwyt magnetyczny. Tak jak wiecie, wpina się go pod spód kamery i tutaj właśnie mam cały czas problem z tym. Czekajcie. Widzicie, jak on jest przykręcony, to wtedy później, teraz jest fajnie, ale z całą kamerą to ten uchwyt idzie w ten sposób i tu jest kurde problem. To jest Sunrise bodajże, dobrze mówię? Nie pamiętam tej firmy, jak to się nazywało, ale jest coś takiego, innej, Telesin bodajże, od Telesina, gdzie ten uchwyt jest cały wyjmowany bodajże, chyba coś takiego było, nie? Wcześniej już miałem takie coś, taki pałąk na szyję, tylko nie miałem tego paska mocującego, oplatającego plecy i klatkę piersiową. No i to mi całe dyndało, nawet jak jechałem na rowerze i oddałem z powrotem, ale później wyczaiłem właśnie, że jest coś takiego z paskiem mocującym do klatki piersiowej. Tylko nas oplata z tyłu i z przodu właśnie. Tak to wygląda. Jest to plus, bo jadąc na rowerze nic się z tym nie dzieje, więc mamy możliwość ustabilizowania tego i jest elegancko. Testuję to dla Was. Dla mnie już raz to miałem, nie sprawdziło się bez paska. Z paskiem się sprawdza w miarę, natomiast jest dla mnie nieporęczne. Dla mnie. Na motocyklu może będzie dużo lepiej, bo ja, tak jak powiedziałem, kamerę będę miał zaraz tutaj, gdzie będę mógł się pochylić i trochę szybciej jechać na motorze. Więc coś takiego. Łyk kawki zrobimy. Co do konkursu, jeśli się nie sprawdzi na motorze, no to ten pałąk będzie do zgarnięcia za free. Jedyny warunek, jaki musicie spełnić, to przejechać ze mną jakąś trasę. Od 20 km do 120 najwięcej. Najciekawsze wszystkie trasy przejrzę i chyba zrobię mieszanie i będzie to wybór losowy. Także nie będzie tu żadnej ściemy.
I nie będę nikogo faworyzował, że tak powiem. Także wybiorę to losowo. Jeśli się to nie sprawdzi, zrobię post, w którym Was poinformuję, że taki konkurs będzie. Warunek: ustalacie trasę i zabieracie mnie ze sobą. A w trakcie Wam to dam. Także obserwujcie i sprawdzajcie posty też u mnie na kanale RadzioBajk. Jutro najprawdopodobniej będzie pogoda, to zabiorę go na motocykl i sprawdzę w boju, jak się będzie prezentował. Także do tygodnia powinna być informacja, czy zostaje, czy też będziemy jechać razem i dostaniecie to ode mnie w prezencie. Powiem tyle, że pałąk spisuje się rewelacyjnie chodząc. Miałem kamerę przypiętą, no teraz muszę czymś nagrać, więc sorki, <laughs> ale pałąk rewelacyjnie spisuje się idąc. No to jest kurde zaleta, naprawdę, bo gdzieś w góry czy coś, no to kurde jest fantastycznie, nie? No, jakiś plus znalazłem tego. Zobaczymy dalej. Bardzo fajne, stabilne. Do spacerów jak najbardziej. Też. Proszę bardzo. Jak widać, ja po sobie potrafię sprzątnąć. Zostawiłem teren praktycznie bez ingerencji. Szyszkę jedną przesunąłem. I zostawiam porządek. No. Teraz trzeba jechać do domu. Także wszystko wiecie na ten temat, co to ja będę kombinował. Także obserwować kanał, obserwować posty. Jak się zdecyduję, to Wam dam znać. Nie wiem, czy... O, wyrobiłem się. <laughs> Dobra, słuchajcie. To by było na tyle z mojej strony. Przetestowałem ten pałąk na szyję. Wiem, o co chodzi na rowerze z nim. <coughs> Więc nie będę przedłużał, bo bez sensu. Teraz jadę na garbaty mostek. Też już Wam pokazywałem to miejsce, więc sądzę, że już nie ma sensu. No i do zobaczenia wkrótce.
Przypominam, 21 czerwca wyjeżdżam na wczasy nad morze, Dziwnówek. Być może tam gdzieś coś, jakiś film też wpadnie. Pozdrawiam serdecznie. Brrr. I do zobaczenia. RadzioBajk z mega szybkiej podróży leśnej. Ale dzisiaj jest iście czas do delektowania się lasem. Miodzio. Dobra, cześć. <laughs>